Siema, z tej strony TomGame i dzisiaj taki krótszy filmik, bo będziemy dzisiaj kupowali kartę za naprawdę dużo pieniędzy, bo dwieście siedemdziesiąt pięć milionów. Jak na mnie to dużo, a już mam dziewięćdziesiąt jeden tysięcy bitcoinów i to miałem przez prawie trzy godziny zbierałem na mojej tutaj wypasionej farmie. I są same mining device, bo najbardziej mi się to opłacało za dziesięć... Kurde, nie umiem skoczyć. Za dziesięć tysięcy, widzowie, no i tutaj mam złote karty, więc też trochę pieniędzy wydane, zainwestowane. Złota karta, za to, że niektórzy tutaj używali kodu takiego zaproszenia. Dzięki nim właśnie miałem taką piękną kartę. I bardzo dziękuję, tak, wiem, że tutaj są wolne, pozdrawiam Cię. Pozdrawiam osoby, które użyły kodu, żeby po prostu żebym miał tą kartę, bo chcę kilka kart kupić. I tutaj zmieniłem trochę takich różnych rzeczy i w ogóle. Ale no dobra, widzowie. Ogólnie tu jeszcze będzie zaraz ta jedna karta, którą naprawdę dużo kosztuje. Mam dziewięćdziesiąt dwa tysiące bitcoinów. I żeby to zaraz kupić, to ja muszę zobaczyć, ile to kosztuje. Nie, naprawdę. Ja tyle pieniędzy na to wydam. Oby to było wydajne, bo sprawdzę. To mi się bardziej opłacałoby. Bo Mining Device mają pięćdziesiąt sześć, a te mają siedemdziesiąt sześć. I ten są ładne też. Jakby ja mogę kupić za dwieście, mogę kupić tylko cztery i one by były na jedną półkę, a ja bym bardziej chciał to. I no nie wiem, bardziej mi się to opłaca, no pomnożyłbym to, to i tak by się nie ten, nie byłoby idealne, bo to i tak by nie dorównało tej karcie. A więc no dobra, sprawdzę, ile już tego mam, naprawdę, muszę sprawdzić. U, dwieście siedemdziesiąt jeden, dwieście siedemdziesiąt dwa miliony i jeden, dobra. dwieście siedemdziesiąt dwa, dobra, jeszcze chwilę poczekamy, widzowie. Widzimy się po krótkiej przerwie, kiedy już to już będzie ready, steady, go. Widzowie, mamy to! dwieście siedemdziesiąt sześć milionów, dobra, kupujemy, bierzemy to. O Jezu. Co się stało? Ale bug miałem, dobra. Moja farma jest tak wydajna. Dobra, ja tego nie widziałem wcześniej. Widzowie, kupujemy tą oto piękną kartę. trzy, dwa, jeden. Dobra. Kupiłem to. Ło kurde. E do S, dobra. Dobra, widzowie, ja ją dam i to będzie wszystko. A wiem, gdzie to jest, widzowie. Ale dobra. Dziękuję wam za oglądanie. Właśnie dam sobie zaraz tą kartę i za, na chwilę mi zaraz prąd wywali. A że mam dwa i pół miliona prawie, to nic nie, nie interesuje mnie to, bo sobie kupię nowe. Prądu mi nie wywaliło, widzowie. Oh my gosh! A nie, dobra, wywaliło jednak. Yy, dobra, widzowie. Musimy to ogarnąć tu. I ja sobie to ogarnę, a ja dziękuję za oglądanie. Łapka w górę, subik. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa!